Pamiętacie może taką serię na moim kanale, w której graliśmy w paskudne podróbki Minecrafta na telefon? Ja już tej serii zapomniałem i byłoby wszystko w porządku, gdybym dzisiaj nie wszedł sobie z ciekawości na Microsoft Store. Wiecie, Microsoft Store to jest ten sklep z aplikacjami, który jest na każdym komputerze z Windowsem 10. Wpisałem Minecraft. I oto co mi się pokazało. Tak więc słuchajcie, dzisiaj przetestujemy sobie kilka darmowych podróbek Minecrafta dostępnych na komputery. I mam nadzieję, że będą one przynajmniej odrobinkę, odrobinkę lepsze niż to gówno, które było na sklepie Play. Więc moi drodzy, oto dzisiejszy odcinek. Super, nie ma to jak odpalić grę i pierwsze co cię wita to wielka, pełnoekranowa strona z reklamami. Ale chwila, czy to wam czegoś nie przypomina? I czy wam te reklamy po bokach czegoś nie przypominają? Minęło 30 sekund i się kolejna reklama pokazała. Chwila. Wytłumaczmy sobie jedną rzecz. Jeśli coś jest za darmo, to to nie jest za darmo i nigdy nie będzie za darmo. Jeśli dostajecie jakąś grę za darmo, to dlatego, że sprzedajecie swoją prywatność albo sprzedajecie swój czas na wyświetlanie reklam, więc nie ma rzeczy za darmo, od razu wam mówię. I ta gra też nie jest za darmo, ponieważ ta osoba, która zrobiła tą grę, zarabia na was kupę kasy. No dobra, słuchajcie, może zamiast gadania kliknijmy play, zobaczmy, cóż ta gierka ma... Skraszowała. Jeszcze raz, moi drodzy. Play, loading i... Czy możesz nie wyświetlać reklam przez 5 minut? Jest, mamy. Działa, słuchajcie, działa nasz kochany, piękny, darmowy Minecraft, który, powiem wam, to wygląda gorzej niż jakakolwiek wczesna wersja Minecrafta. Mam wrażenie, że nawet te wszystkie Minecrafty alfa i tak dalej wyglądały zdecydowanie lepiej niż to. No ale dobra, czekajcie. Mamy... O. Chciałem tylko klocek zniszczyć. Okej. Mamy niszczenie klocków. To jest bardzo ważna mechanika gry. Wszystko działa. Słuchajcie, wszystko jest w porządku. Ile mamy klocków do wyboru? No okej, to mniej więcej wygląda jak Minecraft Classic, jeśli kiedykolwiek graliście w przeglądarce. Mamy trochę bloków, mamy trochę rzeczy do zrobienia. Powiedzmy, że jakby ktoś bardzo, bardzo chciał zobaczyć coś podobnego do Minecrafta, to może mu się spodobać, ale bądźmy szczerzy, te reklamy to 30 sekund kompletnie dyskwalifikują tą grę.
Chwila, chwila, chwila. Przed chwilą graliśmy w tą grę Mini Block Craft 3D od jakiejś firmy Jam City Free Entertainment, prawda? Odpaliłem właśnie kolejną gierkę z listy, która nazywa się Craft 3D Block Crafting od Super Sonic Stickman Stars Games. I patrzcie na to! To jest ta sama gra! <laughs> Co? I te same reklamy się wyświetlają. <laughs> Nie, no nie wierzę. Czy to jest rzeczywiście ta sama gra? Na pewno? Tak. To jest dokładnie ta sama gra. O, to wygląda jak działająca gra. Oprócz tego, że oczywiście po bokach wyświetlają się kolejne reklamy, które wam schowałem, żebyście nie musieli się na to patrzeć. Ale uwaga! Play now! Czyżby ta gra miała działać? O! Ej, to dobra. To już jest, słuchajcie, 3 poziomy wyżej. Ups. Jak się jest pod wodą, to tak trochę woda znika. Ale to nic, słuchajcie. Przynajmniej tekstur pack jest inny, więc nie ma tutaj żadnego łamania praw autorskich. Troszkę mam wrażenie, że ta gra trochę powoli działa, zobaczcie, taka jakby grawitacja na księżycu. Ale najważniejsze jest to, że możemy chodzić, możemy robić jakieś różne rzeczy. I chyba póki co nie wyświetliła nam się ani razu pełnoekranowa reklama, więc jest spoko. Zobaczmy, jak wygląda... Okej. Żadnej animacji, niczego. Spoko. Dobra, można tak powiedzieć, że to działa. Jak się klika, to znika. Jak się klika jeszcze raz prawym... Chwila. Czy można prawym cokolwiek tutaj postawić? E? O, mamy, słuchajcie, itemki. I mamy nawet... Chwila, czy możemy zespawnować potwora? Pyk. O, możemy zespawnować potwora! Dzień dobry, dziwny szkielecie. Czymkolwiek jesteś. Czy możemy cię... Możemy go po prostu kliknąć i go zabić. No to super. Naprawdę najlepsza możliwa tutaj imersja w grze, jaka istnieje. To tyle? Czy możemy tu może zrobić jakiś survival? Cokolwiek? Wykorzystać trochę więcej bloków niż to? Bo co z tego, że są podzielone na kategorie, skoro w tych kategoriach jest 5 różnych bloków? Jestem zawiedziony. Jestem bardzo zawiedziony. Uuu, takiego czegoś tu w Minecrafcie nie było. Nie ma to jak zwyczajne, gotowe elementy z Unity dodane do Minecrafta. Muszę wam powiedzieć, ta gra zyskała u mnie właśnie 0,1 punkta procentowego. No dobra, słuchajcie, kolejna gierka Mastercraft 3D. Zobaczmy, co ciekawego. No dobra, rozumiem, ludzie muszą mieć z czego jeść. Mastercraft 3D, zaskocz mnie.
Why are we still here? Just to suffer?
Nie. Proszę.
Dlaczego? Dlaczego mi to robicie? Ja po prostu chcę mieć content. Ja po prostu chcę mieć z czego zrobić odcinek. <laughs> Czemu mi dajecie te same gry pod innymi nazwami? Niech zgadnę, czy Crafting and Buildcraft, czyli kolejna gra, która się wyświetla po wpisaniu Minecraft, to jest ta sama gra? O, zobaczcie, coś innego. Już nie mamy tej samej teksturki i tego samego napisu, tylko mamy delikatnie zmienione guziczki. Ale po kliknięciu Play Now to jest chyba nadal ta sama gra. Z tą samą dziwną księżycową grawitacją, której nie da się pominąć. What? Jezu, czułość myszki. Możecie zobaczyć moją myszkę na ekranie. Ja tak ruszam myszką, a o tyle się przesuwa <laughs> ekran. Patrzcie na to. Ale okej. Widzę, że są nowe bloki, słuchajcie. Mamy blok miodu. Czy to jest blok miodu, z którego wyrasta drzewo? I czy to drzewo jest zasłonione przez reklamę? Dobra, ale słuchajcie, musimy przyznać, że ktoś się troszeczkę bardziej postarał, bo zrobił jakieś śmieszne drzewa, które są puste w środku i zrobił... Aha, chciałem powiedzieć troszeczkę więcej itemków, ale nie, to są dokładnie te same itemki, które były wszędzie indziej. Nawet jest ich mniej. Następny. Okej, słuchajcie, Realmcraft 3D. Wydaje mi się, że w tą gierkę graliśmy na sklepie Play i nie była ona aż tak zła, więc sprawdźmy. Po otworzeniu Crafting, Building, Craft. Uwaga! Megacraft Pocket Edition. Uwaga! Nawet się nazwa nie zgadza. Czy to prawda? Czy właśnie pojawiła nam się gra, która nie jest kopią dwóch różnych template'ów? <gasps> Start game. Gameplay, basic with enemies, day length, generator. No i reklamy. Ale słuchajcie, moja wiara w ludzkość została odzyskana. Proszę, gro, nie zawiedź mnie. <gasps> Mamy nawet zombiaków. <laughs> Mamy nawet zombiaków. <laughs> I świnki. Wow! Czy możemy je zabić? Świnko, nie uciekaj. <laughs> W ogóle...
Co to za nowy system niszczenia bloków? Przepraszam? Panie zombiaku, czy mogę cię... Chyba kogoś mama na obiad woła. Czy chcesz zezwolić na skopiowanie na komputer plików z tej witryny internetowej? Koleżko, czy ty właśnie pod przykrywką wołania na obiad chcesz zhakować mój komputer? Czy ty mi chcesz kopiować jakieś pliki z internetu na pulpit? <gasps> O nie, o. Moi drodzy, morał chyba z tego odcinka jest jasny i bardzo dobrze znany. Kupcie sobie oryginalnego Minecrafta. No chyba że jesteście masochistami. Ja masochistą nie jestem, więc kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, a raczej mam nadzieję, że wam się kompletnie nie podobało, tak samo jak mi. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle, a ja lecę puścić jakiś głęboki skan antywirusowy, bo mam wrażenie, że te gry zostawiły coś więcej niż zły posmak w moich ustach. Tak czy inaczej, do zobaczenia. Cześć!